W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia.
Inowrocławianie również złożyli hołd powstańcom warszawskim. Uroczystość upamiętniająca 75. rocznicę Powstania Warszawskiego odbyła się 1 sierpnia na skwerze Sybiraków. Punktualnie o godzinie 17, czyli w godzinie W, wybrzmiały dźwięki syren. W obchodach wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych, służb mundurowych i wielu innych instytucji. Modlitwę za poległych powstańców odmówił dziekan inowrocławski ksiądz prałat Leszek Kaczmarek. W czasie patriotycznego spotkania prezydent Inowrocławia przypomniał tragiczne wydarzenia sprzed 75 lat. Panie prezydencie, ten dzień, ta rocznica przypomina nam, że wolność to drogocenny dar. Niektórzy musieli tracić za ten dar życie.
Niektórzy musieli tracić dar swojego życia, dar życia swoich bliskich, swoich przyjaciół. Musieli tracić w płomieniach walczącej Warszawy swój dorobek życia, no i nadzieję. Nadzieję na wolną Polskę, na życie w wolnym mieście, jakim była Warszawa. I to jest bardzo smutne doświadczenie. To było bardzo smutne doświadczenie, to były smutne wydarzenia, tragiczne wydarzenia, o których pamiętamy dzisiaj, przypominamy, kierując się troską o to, aby nigdy już się nie powtórzyły w historii Polski.
Dziś także wspominamy mieszkańców Inowrocławia, którzy polegli w czasie Powstania Warszawskiego.
Tak, było kilkudziesięcioro mieszkańców Inowrocławia, którzy walczyli w Powstaniu Warszawskim i ich część, niektóre z nazwisk zostały tutaj tychże powstańców inowrocławskich przypomniane w dniu dzisiejszym, bo w powstaniu walczyli, w powstaniu wielu z nich zginęło, poniosło tę największą ofiarę, ofiarę życia i dobrze jest o tym pamiętać i to czcić.
Hołd powstańcom złożyła także delegacja Koła Światowego Związku Armii Krajowej. Właśnie dla pana, jako przedstawiciela żołnierza Armii Krajowej, ten dzień to dzień szczególny.
Organizatorem powstania do końca była Armia Krajowa, to znaczy dowództwo Armii Krajowej. No i stąd wspomnienia tego czasu, powiedzmy, a zginęło tych żołnierzy, przede wszystkim żołnierzy Armii Krajowej, dosyć dużo. Nawet dzisiaj jest trudno doliczyć się prawdziwej Cyfry, liczby poginionych akowców. Ginęli różni, cywile powiedzmy dołączyli do tego, a ilu zginęło akowców, to jest nawet trudno. Zresztą ileś zginęło w walce widoczne, a ileś zginęło pod gruzami walących się domów. Także to są rzeczy trudne do ustalenia.
To też pokazuje, że wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze i czasami trzeba ponieść tę najwyższą cenę.
O wolność trzeba dbać wcześniej, nie wtedy, gdy jest atakowana, ale do obrony wolności, do zabezpieczenia wolności trzeba codziennie po prostu czynić starania w tym kierunku. Pracą i dobrym przykładem.
Tego możemy się uczyć od powstańców.
No, nie brałem udziału w powstaniu, ale byli to na pewno ludzie bardzo ofiarni. Oni po prostu, jak to się mówi, złożyli swój los na stos. Tak się kiedyś śpiewało, a później właśnie w powstaniu wszyscy powstańcy, czy to akowcy, czy nie akowcy, swoje życie, swój los złożyli na stos ofiarny dla Rzeczypospolitej.
Tradycyjnie w uroczystościach wzięli udział inowrocławscy harcerze z ZHR Inowrocław. W czasie patriotycznej manifestacji można było wysłuchać piosenek powstańczych. Uroczystości uświetniła inowrocławska kopalnia soli. Jak co roku w czasie uroczystości są z nami harcerze ZHR. Jesteście tutaj i wspominacie harcerzy, którzy polegli w czasie Powstania Warszawskiego.
Tak, w naszym szczepie, inowrocławskim szczepie ZHR Szare Wilczęta, mamy również grupę rekonstrukcyjną, która oprócz Powstania Wielkopolskiego odtwarza też powstańców warszawskich. Robimy to dlatego, bo kilkadziesiąt osób z Inowrocławia i z Kujaw, naszych rodaków, poprzedników, brało udział w Powstaniu Warszawskim i dlatego, żeby ta pamięć o nich nie zniknęła, właśnie jakby odtwarzamy, rekonstruujemy tamte wydarzenia, zbieramy różnego rodzaju wyposażenie i bardzo chętnie w różnego rodzaju uroczystościach staramy się być obecni.
Za nami kolejna konferencja prasowa zorganizowana przez Inowrocławski Ratusz. Tym razem przedstawiciele magistratu spotkali się z mediami na głównej płycie miasta po to, aby zapowiedzieć najbliższe wydarzenia kulturalno-rozrywkowe.
Szanowni Państwo, dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć o imprezach, które planujemy w sierpniu. Wysłaliśmy już taką informację zbiorczą, ale okazuje się, że będzie jeszcze więcej się działo w Inowrocławiu i mamy jeszcze więcej Państwu do przekazania. Powiemy również o kolejnej akcji promocyjnej Inowrocławia, stąd obecność Wiewiórinki. Na razie oddaję głos panu prezydentowi.
Proszę Państwa, spotykamy się w miejscu szczególnym dla Inowrocławian, jakim jest rynek inowrocławski. To tutaj na tym rynku już od dłuższego czasu organizujemy i wspieramy organizowanie wielu, wielu imprez. Ten rynek żyje. Żyje obecnością inowrocławian, rodzin inowrocławian, żyje obecnością gości naszego miasta. Praktycznie każdy dzień przynosi nam nowe inicjatywy, nowe informacje o kolejnych imprezach, jakie tutaj będą organizowane. Lato się jeszcze nie skończyło. Toż to dopiero 1 sierpnia. A jak 1 sierpnia i drugi wakacyjny miesiąc przed nami, to mamy dla Państwa przygotowane niespodzianki, mamy bogatą ofertę z kolejnymi imprezami, jakie się będą tutaj odbywały na rynku inowrocławskim. Przekonacie się Państwo za chwileczkę. Zapraszam już w tej chwili rodziny i tych młodych, i tych starszych do skorzystania z naszej oferty.
Panie Tomaszu, prosimy o informację o 10 sierpnia.
Kontynuując to, co powiedział pan prezydent, chciałbym zaprosić wszystkich inowrocławian, ale nie tylko, na wyjątkowe wydarzenie Ognia Pełne, czyli na Fire Show, które 10 sierpnia zobaczymy właśnie tutaj na inowrocławskim rynku. Występy potwierdziły nam Teatry Ognia Indigo, wirtuoz skrzypiec, który również w takim anturażu ogniowym będzie występował. Ponadto zobaczyć będzie można harfę laserową oraz różnego rodzaju pokazy ekwilibrystyczne, które tutaj na inowrocławskim rynku na pewno niesamowicie i zabrzmią, i wybrzmią, i będzie można obejrzeć to w nieprawdopodobnej ogniowej scenerii. Jednym słowem, Inowrocław, ogień, emocje, show.
Jednym słowem, Inowrocław będzie gorąco.
Będzie gorąco, a później będzie filmowo, bo w kolejne soboty sierpnia, 10 sierpnia mamy Fire Show, 17 sierpnia, 24 i 31. Zapraszamy mieszkańców Inowrocławia również na rynek inowrocławski. Tutaj przygotowaliśmy wspólnie z mBankiem cykl filmowych imprez, które będą miały miejsce właśnie przez cały dzień w centrum miasta. Od godziny 11 będzie otwarta strefa zabaw dla dzieci. Będą dmuchańce, zabawy z animatorami w filmowych strojach, zajęcia manualne, taneczne, a dla dorosłych i opiekunów strefa chill out. To wszystko na inowrocławskim rynku w klimacie filmowym. O godzinie 20 rozpoczynamy seans filmowy. Co sobotę będą to dwa seanse. Pierwszy z kina familijnego dla dzieci, dla rodzin z dziećmi, a o 22 film troszeczkę dla troszeczkę starszych. I 17 sierpnia będzie emitowany film Paddington 2, o 22 Green Book, 24 sierpnia Był sobie pies jako też familijny film, o 22 Bunkierka, a 31 sierpnia Cudowny chłopak, którego nam się nie udało ostatnio wypuścić ze względu na pogodę, i o 22 Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie. Jeśli pogoda nie dopisze i nie będzie, i będzie padać, zapraszamy wtedy do Teatru Miejskiego. Tam przenosimy większość atrakcji, także na pewno ten czas będzie dla mieszkańców zagospodarowany i zaplanowany. To może teraz o kolejnej imprezie, która nam się szykuje, tym razem już we wrześniu.
Tak, kolejne imprezy we wrześniu, jako że lato dopiero skończy się we wrześniu. I tak, 7 września w sobotę zapraszam mieszkańców Inowrocławia na kolejną edycję Narodowego Czytania. Jest to ogólnopolska akcja zapoczątkowana w 2012 roku i tym razem, w tym roku zostało wybranych 8 lektur do głośnego czytania. Biblioteka zaprasza w tym roku gości, przedstawicieli samorządu i przedstawicieli kultury. Impreza odbędzie się tutaj na Inowrocławskim Rynku. Oprócz tego będą też inne atrakcje. Będzie fotorama, w której będzie można zrobić pamiątkowe zdjęcie, uzyskać w lekturze przyniesionej na inowrocławski rynek pamiątkowy stempel, a dla dzieci przewidziano plastyczne atrakcje. Natomiast 14 września, również w sobotę, zapraszamy do odkrywania tym razem przeszłości w inowrocławskim ratuszu. Jest to impreza, która będzie odbywała się w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa i na co dzień ratusz odwiedzamy jako petenci, a tym razem będziemy mogli zobaczyć salę kominkową, salę sesyjną, a także gabinet pana prezydenta. Będziemy mogli dotknąć insygniów władzy samorządowej, łańcucha ceremonialnego. Oprócz tego przewidzieliśmy małą wystawę poświęconą pierwszemu prezydentowi Inowrocławia, doktorowi Józefowi Krzemińskiemu oraz wybranym radnym z okresu rodzącej się państwowości po odzyskaniu niepodległości w 1918 i w 1919 roku. Przed gmachem Urzędu Miejskiego będzie zaaranżowany Taki kącik relaksu z leżakami i kocami, a także atrakcje również dla dzieci, atrakcje plastyczne. Przypominam, że wcześniej na zwiedzanie trzeba się umówić i zwiedzanie odbywać się będzie w dwóch turach o godzinie 11 i 11:30. Zgłaszać uczestnictwo można pod numerem telefonu 52 kierunkowy 356 77 01 lub w czytelni czasopism, w czytelni, przepraszam, regionalnej na ulicy Kilińskiego 16. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję bardzo pani.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o zwiedzanie ratusza, pozwoliłem sobie tydzień temu przeprowadzić taką małą sondę na Facebooku, na moim koncie. Zamieściłem króciutki filmik z wieży ratuszowej i zapytałem mieszkańców, czy jesteście zainteresowani odwiedzeniem, zwiedzeniem wieży ratuszowej, popatrzenia na panoramę Inowrocławia z nietypowego miejsca, do którego na co dzień w końcu dostępu nie mamy. No i usłyszałem od inowrocławian, tak, chcemy. No i w związku z tym organizujemy to wejście 11 września. Według tego scenariusza wspólnie z Biblioteką Publiczną, za co serdecznie pani dyrektor dziękuję i pracownikom. Będzie to wydarzenie, myślę, na które od kilku lat oczekiwali mieszkańcy Inowrocławia, pasjonaci historii, wszyscy, którzy kochają nasze miasto. Także zapraszam również serdecznie do zwiedzenia ratusza.
A ja chciałam jeszcze dodać, że w następny weekend września, to będzie 21 września, zapraszamy wszystkich mieszkańców Inowrocławia do wzięcia udziału w grze fabularnej Inowrocław w latach okupacji 1939-1945 i będzie to jeden z elementów obchodów 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej w naszym mieście. Serdecznie zapraszam. Do 15 września przyjmujemy zgłoszenia pod adresem mailowym regionalna@bmino.pl.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, myślę, że ostatni temat poruszymy jeszcze, korzystając z obecności Wiewiórinki, której za chwilę może w Inowrocławiu nie być, ponieważ właśnie w drugi weekend sierpnia Wiewiórinka wyrusza w kolejną podróż. Tym razem nie będzie to podróż pociągiem, a może właśnie będzie związana z innym środkiem transportu. Rozpoczynamy kampanię Odlotowa Wiewiórinka.
Maskotka Inowrocławia będzie promować Inowrocław na lotniskach w całej Polsce. Mamy już potwierdzone informacje od portu lotniczego w Gdańsku i w Bydgoszczy. 9 sierpnia Wiewiórinka jedzie do Bydgoszczy. Tam na porcie lotniczym będzie zachęcać do odwiedzania Inowrocławia z tą oto walizką. Będzie miała ze sobą również materiały promocyjne w dwóch językach, polskim i angielskim. Przewidujemy również małe gadżety promocyjne, tak aby każdy wyjechał z pamiątką o Inowrocławiu i później przyjechał do Inowrocławia. 10 sierpnia natomiast Wiewiórinka będzie w porcie lotniczym Gdańskim imienia Lecha Wałęsy. Tam przez cały dzień również będzie zapraszała i do Inowrocławia i zachwalała uroki miasta, a dzień później, korzystając z okazji już obecności nad Polskim Morzem, będzie promować Inowrocław przy plaży. Także bardzo pracowity weekend szykuje się dla Wiewiórinki w sierpniu. Rozmawiamy jeszcze z innymi lotniskami. Czekamy na potwierdzenie od lotniska w Bydgoszczy i od lotniska w Poznaniu i w Warszawie. Także mamy nadzieję, że odlotowa Wiewiórinka pojawi się jeszcze w kilku innych miejscach. Można powiedzieć, że jest to taki dalszy ciąg tych przygód Wiewiórki, który rozpoczął się w ubiegłym roku. Przypomnijmy, że Wiewiórinka odwiedziła 100 miast w stulecie niepodległości. 100 portów niestety nie ma szans odwiedzić w Polsce, ale może w przyszłości rozwiniemy kampanię na całą Europę, kto wie.
Tak, odlotowa to nie znaczy, że odleci i nie powróci do nas. Naszym pragnieniem jest to, żeby chwilowo odleciała, ale potem powróciła do miasta, bo my potrzebujemy wiewiórynki na co dzień w Inowrocławiu również.
Trwają prace przy budowie łącznika obwodnicy Inowrocławia. Ta inwestycja jeszcze bardziej ułatwi życie kierowcom jadącym chociażby z Poznania do Bydgoszczy. Teraz drogowcy działają na przykład przy nawierzchni istniejącej drogi krajowej nr 25. Chodzi o odcinek od obwodnicy do wiaduktu na ulicy Dworcowej. Przypomnijmy, budowa łącznika obwodnicy kosztuje blisko 94 miliony złotych. Jej zakończenie planowane jest na czwarty kwartał tego roku. Prace postępują w szybkim tempie, z czego radości nie kryje prezydent Inowrocławia Ryszard Brejza. Panie prezydencie, trzeba powiedzieć, że ta budowa łącznika rośnie w oczach, prawda?
Rośnie w oczach i rośnie nasza radość i zadowolenie. To nie były czcze obietnice. Łącznik obwodnicy powstaje, ten kilkukilometrowy, również dwujezdniowy, z takimi podobnymi zjazdami bezkolizyjnymi, jakie mamy w tej części podstawowej obwodnicy już wybudowane. To nas cieszy, bo terminy wydają się już być bardzo bliskie, te, które dotyczą odbioru tej inwestycji. Myślę, że październik jest możliwy.
Remontowana jest stara droga tranzytowa, a mianowicie szosa Bydgoska ulica Dworcowa, tak aby w takim dobrym stanie przekazać ją nowemu zarządcy. Na ten cel wydatkowane zostały środki zaplanowane w budżecie państwa. Ja się jedynie cieszę, że tego momentu razem z mieszkańcami Inowrocławia doczekałem.
Od razu mi się przypomina otwarcie pierwszego etapu obwodnicy. Jeździmy od kilku lat tą obwodnicą, cieszymy się, ale przypominamy sobie, że no, walka o tę obwodnicę trwa wiele, wiele lat, ale opłacały się.
Walka trwała wiele lat. Pamiętamy również nasze wyjazdy do Warszawy, demonstracje, różne akcje, happeningi, spotkania z politykami. Pamiętamy również, że już ta obwodnica została zbudowana i rząd poprzedni podjął decyzję o rozpoczęciu budowy łącznika, ogłosił przetarg. To po zmianie tego rządu ten przetarg nie mógł być rozstrzygnięty, ponieważ nowy rząd zabrał pieniądze. I wówczas również zapowiedzieliśmy kontynuację tej akcji, żądając przywrócenia środków, tak aby przetarg mógł być rozstrzygnięty i żeby łącznik obwodnicy mógł być zbudowany. Tak się stało. Środki powróciły, inwestycja jest realizowana jak na razie to bardzo dobrze. Bardzo się z tego cieszę, bo my, mieszkańcy Inowrocławia, na pewno nie przegraliśmy, ale wygraliśmy. Nam się coś udało wielkiego. Coś tego typu inwestycji nikt nam nie zabierze już. Ona będzie służyła nam na kolejnych kilkadziesiąt lub dłużej lat. Przed nami jest natomiast perspektywa walki o lepsze skomunikowanie obwodnicy z siecią dróg krajowych poprzez poszerzenie pasa ruchu, najlepiej budowanie drugiej jezdni lub ewentualnie wprowadzenie takiego systemu jezdni 2-1, która pozwoliłaby nam na lepsze skomunikowanie z autostradami i trasami ekspresowymi, S5 oraz autostradami północ-południe oraz wschód-zachód.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.